Do wspólnego biegania zaprasza P K O Bank Polski.
Pozdrawiam z Wałcza. Dzisiaj dziesiąta edycja Wałeckiego Festiwalu Biegowego, a w trakcie tego festiwalu bieg filmowy, Biegam, bo lubię lasy, biegi dla dzieciaków. I oczywiście, jak w każdej edycji, którą wspiera P K O Bank Polski, jest akcja charytatywna. Dzisiaj wszyscy biegną dla Ani. Dzięki zaangażowaniu biegaczy P K O Bank Polski przekaże darowiznę na wsparcie rehabilitacji tej dziewczynki.
Biegnę dla Ani.
Chciałbym wszystkim podziękować, przede wszystkim uczestnikom, za fantastyczną atmosferę.
Atmosfera, najlepsza ekipa pod słońcem. Zapraszamy do Wałcza, naprawdę świetnie się tu bawimy.
Dziesiąty Wałecki Festiwal Biegowy pomału, pomału, pomału się kończy. Tłumy ludzi. Tylko pięćset osób mogło wystartować, natomiast mam wrażenie, że kolejnych kilka tysięcy miało ochotę wziąć w tym udział. Imprezy biegowe się rozkręcają. Zapraszam na kolejne pod hasłem Biegajmy Razem. Do zobaczenia.